Witam wszystkich widzów Tajemitów. Twarde dowody wyłaniające się obecnie z Egiptu zdecydowanie sugerują, że wielki Sfinks w Gizie nie został wyrzeźbiony w czasach faraonów, jak zawsze sądzono, ale znacznie wcześniej. Jak szeroko nagłośniono w ciągu ostatnich kilku lat, profil geologiczny tego najstarszego z pomników sugeruje, że powstał on przed stopniowym wysychaniem Bliskiego Wschodu w czwartym tysiącleciu przed naszą erą. Wydaje się zatem, że intensywne wietrzenie jego ciała nie zostało spowodowane erozją piasku, ale opadami deszczu na przestrzeni wielu tysięcy lat. Ostatni raz tak obfite opady deszczu miały miejsce w okresie znanym klimatologom jako neolityczny subpluwial, który miał miejsce między ośmioma tysiącami a pięciu tysiącami lat przed naszą erą. Sugeruje to, że Sfinks został wyrzeźbiony w tym czasie lub nawet wcześniej. Sfinks jest bez wątpienia lwem, którego głowa została ponownie wyrzeźbiona w czasach faraonów, aby przedstawiała króla noszącego nakrycie głowy Nemes. Zorientowany dokładnie na wschód, spogląda w stronę punktu na horyzoncie, gdzie słońce wschodzi podczas każdej równonocy wiosennej i jesiennej. Jego funkcja przypomina znacznik czasu, wskazówkę minutową zegara rejestrującą powrót kuli słonecznej podczas jej trzystusześćdziesięciopięciodniowego cyklu. Jednak posiada także mniej oczywistą, choć być może ważniejszą wskazówkę godzinową, a ta oznacza maleńkie przesunięcie w gwieździstym baldachimie podczas obracania się wokół dwudziestosześciotysięcznoletniego cyklu precesji. Ten efekt wizualny spowodowany jest niezwykle powolnym kołysaniem się Ziemi, które można porównać do kołysania się dziecięcego bączka, jeśli obraca się on w ślimaczym tempie. Z astronomicznego punktu widzenia zjawisko znane jako precesja powoduje, że dwanaście konstelacji zodiakalnych cofa się w regularnej kolejności zgodnie z ekliptyką, czyli ścieżką Słońca. Mówiąc najprościej, oznacza to, że gwiazdy wschodzące obok Słońca ustępują miejsca kolejnej konstelacji co około dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat, aż wszystkie dwanaście znaków zodiaku zakończy tę astronomiczną karuzelę. Aby odczytać precesję jako długoterminowy cykl czasowy, starożytni odnotowywali, który znak wschodził wraz ze Słońcem w czasie równonocy wiosennej, punktu zerowego kalendarza rocznego w wielu kulturach Bliskiego Wschodu. Jeśli dzisiaj spojrzymy w stronę wschodniego horyzontu, tuż przed wschodem Słońca zobaczymy gwiazdy ryb.
Kiedy Aleksander Wielki podbił Imperium Perskie w trzysta trzydziestym roku przed naszą erą, gwiazdy Barana wschodziły wraz ze słońcem znajdującym się w równonocy, a także gdy piramidy w Gizie zbudowano około dwa tysiące pięćset lat przed naszą erą. Były to wtedy gwiazdy byka, które wschodziły wraz ze słońcem podczas wiosennej równonocy. Jeśli Wielki Sfinks został wyrzeźbiony jako znak równonocy w tym samym czasie, gdy w czasach faraonów budowano sąsiednie piramidy, z pewnością miałoby to większy sens, gdyby był to byk. Uczynienie go lwem wskazuje na związek z gwiazdami lwa, co sugeruje, że oznacza on wiek, w którym konstelacja lwa wschodziła wraz ze słońcem znajdującym się w równonocy. Ostatnia era lwa miała miejsce pomiędzy dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiątym a osiem tysięcy osiemset dziesiątym rokiem przed naszą erą, co sugeruje, że data budowy Wielkiego Sfinksa przypada gdzieś w tym przedziale czasowym. I trzeba tutaj podkreślić, że w żadnym wypadku nie jest to nowy pomysł. O ile wiadomo, teorię tę po raz pierwszy wysunął brytyjski astromitolog Gerald Massey w tysiąc dziewięćset siódmym roku. W niezwykłym dziele zatytułowanym Starożytny Egipt – Światło świata odważnie stwierdził, że możemy datować Sfinksa jako pomnik wzniesiony przez tych wielkich egipskich budowniczych i myślicieli, którzy żyli w dużej mierze jakieś trzynaście tysięcy lat temu, to jest w erze lwa, jego astronomicznego odpowiednika. Nowsze dowody astromitologiczne przedstawione przez Grahama Hancocka i Roberta Bivala w ich książce Keeper of the Genesis z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przekonująco wskazują, że Wielki Sfinks, jak również plan płaskowyżu Gizy jako całości, muszą datować się już na dziesięć tysięcy pięćset lat przed naszą erą, czyli dokładnie ramy czasowe wyznaczone dla nagłego zaprzestania protorolnictwa wzdłuż Nilu. Skoro wiemy, że wielkie kamienne bloki wydobyte z zapadniętego ogrodzenia wokół pomnika lwa w czasie jego budowy zostały użyte do budowy pobliskich świątyń Sfinksa i Doliny, to one również mogą pochodzić z tej samej odległej epoki historii ludzkości. Co to oznacza? To, że w ten sposób dowiadujemy się, że wszystko wskazuje na obecność w Egipcie około dziesięć tysięcy pięćset lat przed naszą erą jakiejś tajemniczej, zaawansowanej kultury. I to nie byle jakiej. Kultury technicznej, posiadającej wiedzę przewyższającą naszą, ukierunkowaną w zupełnie inną stronę fizyki, chemii, astronomii i tym podobnych. Kultura ta posiadała technologię budowlaną tak rozwiniętą, że dzisiaj jeszcze przewyższającą najbardziej odważne konstrukcje. Byli to znawcy agronomii, inżynierii, technologii budowlanej, a także astromitologii i geomityki, która obejmowała głęboką wiedzę o dwudziestosześciotysięcznoletnim cyklu precesyjnym Ziemi. Kim byli ci ludzie? Czy ci budowniczowie Wielkiego Sfinksa naprawdę byli przodkami wysokich strażników Kurdystanu o twarzach żmij? Możliwe, jeśli się przynajmniej połączy ich wzrost, wręcz gigantyczny, wskazany również na płaskorzeźbach egipskich. Folklor, legendy i rozprzestrzenianie się rolnictwa Starego Świata wydają się potwierdzać ten pogląd. Jeśli jednak tak było, to co się stało, że egipska kultura starszych chciała wyemigrować na wyżyny Kurdystanu? Jak już odpowiednio wykazano w innym miejscu, co uczynili Hapgood w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, Heinekock w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i Flem-Ad w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, istnieje wiele dowodów na to, że gdy ostatnia epoka lodowcowa dobiegła końca w jedenastym i dziesiątym tysiącleciu przed naszą erą, świat został wstrząśnięty serią poważnych zmian klimatycznych i wstrząsów geologicznych. Były one tak nagłe, że co niektórzy poważni badacze są zdania, że wówczas nastąpiło działanie pierwotnych istot posiadających i znających doskonale technologię terraformowania. Dowodem na to mają być rasy gigantów, które na skutek zmian grawitacyjnych Ziemi wyginęły wraz z dziewiczymi, gigantycznymi, pierwotnymi lasami i rajskimi drzewami. Przywołuje się tutaj też właśnie przykłady samotnych gór jako skamieniałych rajskich drzew. Wulkany wybuchały, trzęsienia ziemi wstrząsały ziemią, powodzie zalewały krajobraz, a długie okresy ciemności przesłaniały słońce. Doprowadziło to do zniszczenia niezliczonych milionów zwierząt i całkowitego wyginięcia dziesiątek pojedynczych gatunków. Legendy o kataklizmach na całym świecie zdają się opisywać te wydarzenia z kolorowymi i często symbolicznymi szczegółami. Proponowana przez Egipt kultura starszych znalazłaby się w samym środku globalnej zagłady. Z pewnością wiadomo, że zmiany klimatyczne zachodzące w tej epoce spowodowały rozległe powodzie wzdłuż Nilu, co było przyczyną zaprzestania protorolnictwa, jak sugerują uczeni. Wydaje się prawdopodobne, że te niespokojne czasy zmusiły wysoką kulturę Egiptu do fragmentacji i rozproszenia, co spowodowało nagłe zaprzestanie protorolnictwa wśród różnych społeczności Nilu. Przypuszczalnie to potwierdzają barwne relacje o pożarach i powodziach, które miały miejsce w samym Egipcie. Na przykład zachowane teksty koptyjsko-arabskie mówią o zniszczeniu ziemi zarówno przez powodzie, jak i wielki pożar, który wybuchł z konstelacji Lwa, co jest odniesieniem niekoniecznie do jakiegoś astronomicznego bolidu pochodzącego z tej części nieba, ale do ram czasowych, w których miały miejsce te wydarzenia, innymi słowy w epoce Lwa. Bardziej wymowny jest mit o bóstwie z głową lwa z egipskiego panteonu. Ponieważ rasa ludzka odwróciła się plecami od boga słońca Ra, czyli Re, którego uważała za starego, zacięta bogini rozpętała wszystko trawiący ogień. Jej masowe ludobójstwo doprowadziłoby do zagłady ludzkości, gdyby nie osobista interwencja Ra. Zesłał odurzający napar, aby pokryć ziemię. Spożycie tej mikstury tak upoiło Sechmet, że zasnęła. Zakładając, że gwałtowny ogień Sechmet był w jakiś sposób reprezentatywny dla wszechogarniającej pożogi, która spustoszyła Egipt, to czy odurzający napar, który pokrył ziemię, mógł być wspomnieniem późniejszej powodzi, która również zalała ten kraj? Jeśli tak, to czy sama Sechmet była po prostu alegoryczną aluzją do epoki lwa? Wiele wskazuje na to, że lew zaczął symbolizować epokę chaosu i zniszczenia, która towarzyszyła końcowi epoki lodowcowej, co być może jest powodem, dla którego Arabowie nazwali Wielkiego Sfinksa ojcem terroru. W historii Sechmet ocaleni z rodzaju ludzkiego próbują uciec przed niszczycielskim ogniem bogini, wspinając się na górę lub chowając się w norach jak węże czy robaki. Podobne środki ochrony przed kataklizmami, które szalały w epoce lwa, można znaleźć w mitologiach na całym świecie, natomiast obecność takich historii w legendach egipskich wskazuje na rozpad kultury starszych i późniejsze jej ponowne ustanowienie w innych regionach. Czy mogło to obejmować Kapadocję, gdzie podziemne miasta, jak się wydaje, zbudowano już dziewięć tysięcy lat przed naszą erą i góry Kurdystanu, gdzie obserwatorzy mogli katalizować początek rewolucji neolitycznej już osiem i pół tysiąca lat przed naszą erą? Datę tej pozornej diaspory kultury starszych na koniec ostatniej epoki lodowcowej można faktycznie ustalić z pewną dokładnością. Na przykład koptyjsko-arabski tekst z dziewiątego wieku, znany jako Abou Hormeis, podaje, że kapłani astronomowie w Egipcie, zdając sobie sprawę z nieuchronnej zagłady ich rasy, przyznali, że potop miał nastąpić, gdy serce lwa wkroczyło w pierwszą minutę głowy raka. Serce lwa to nazwa nadana w czasach klasycznych gwieździe Regulus, gwieździe królewskiej lwa, która leży dokładnie na ekliptyce, czyli postrzeganym codziennym kursie słońca po niebie. Ponieważ konstelacja Raka podąża za lwem, jedynie w cyklu precesyjnym lew podąża za rakiem w cyklu rocznym, wydaje się to potwierdzać, że legenda ta zachowała nie tylko pamięć o prawdopodobnych wydarzeniach historycznych, ale także przybliżoną datę ich wystąpienia. Pewien kreatywny inżynier elektronik, Rodney Hall, wgrał informacje astronomiczne zawarte na koncie Abou Hormeis do komputera za pomocą programu SkyGlobe trzy kropka pięć.
Ustalił, że ostatni raz królewska gwiazda lwa wzeszła i była widoczna na wschodnim horyzoncie tuż przed wschodem słońca w równonocy. Było to około dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia lat przed naszą erą. Kiedy gwiazda Regulus, serce lwa, nie wschodziła już wraz ze słońcem podczas wiosennej równonocy, astronomowie kapłani Egiptu mogli to uznać za sygnał, że era raka albo wkrótce się rozpoczęła i wkroczyła już w pierwszą minutę łuku na niebie. Informacje te sugerowały zatem, że właśnie w tym momencie kultura starszych opuściła Egipt w oczekiwaniu na wielki potop, który miał zalać ich ziemię. Jeśli teraz zwrócimy się do tradycji irańskiej, odkryjemy, że różne teksty zoroastryjskie, w tym Bundahishn, mówią o historii świata rozpoczynającej się dziewięć tysięcy lat przed tradycyjnie przyjętą datą przyjścia jego wielkiego proroka Zoroastra w pięćset osiemdziesiątym ósmym roku przed naszą erą. Daje to datę dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem lat przed naszą erą. To właśnie w tym czasie, jak stwierdza jeden z tekstów, dualistyczne bóstwa wiary Ahura Mazda i Angra Mainyu narodziły się z ognia, powietrza i wody ziemi, co jest ponownie tajemniczym odniesieniem do ognia i powodzi w czasach lwa. Bliźniacze bóstwa rywalizują o przewagę nad niebem i ziemią, a bitwa została rozstrzygnięta wtedy, gdy Zoroaster za swojego życia pokonał czczących diwa kapłanów magów. Od tego czasu dobry duch Ahura Mazda rządzi niepodzielnie. Czy to wszystko oznaczało, że przodkowie irańskich boskich królów po raz pierwszy zamieszkiwali ich mityczną ojczyznę, znaną jako Ariana Wejach, irańska przestrzeń około dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem lat przed naszą erą? Jeśli wziąć pod uwagę kilka stuleci, data ta była niezwykle zbliżona do ram czasowych, w których wydawało się, że egipska kultura starszych uległa rozpadowi. Skoro Ariana Wejach utożsamiana jest z wyżynami kurdyjskimi, czy tradycja ta może również odnotowywać przybycie do regionu tych starszych, którzy później założyli proponowaną kulturę obserwatorów? Według mitologii irańskiej dualistyczne siły Ahury Mazdy i Angry Mainyu narodziły się z najwyższej istoty znanej jako Zurvan, która symbolizowała nieskończony czas. W rzymskim kulcie boga Mitry, który wywodzi się z pierwotnych źródeł irańskich, koncepcję nieskończonego czasu symbolizowało bóstwo z głową lwa. Posągi przedstawiające tę lwią postać przedstawiają dwanaście znaków zodiaku na jej piersi i węża wijącego się nad czubkiem grzywy. Chociaż bóstwo nie jest identyfikowane z imienia, chociaż czasami jest łączone z Aeonem, gnostycznym bogiem czasu, badacze mitranizmu opisują je jako kosmokrator, inteligencję kontrolującą zjawisko precesji.
Nie można było zignorować kosmokratora z głową lwa, wywodzącego się z tradycji uznającej, że historia świata rozpoczęła się w roku dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem lat przed naszą erą w epoce lwa. Czy to możliwe, że chociaż wiedza o cyklu procesyjnym była rozumiana przez starożytną kulturę Egiptu, późniejsze kultury, które odziedziczyły tę tradycję, nie pojęły jej mechaniki? Lew ustąpił miejsca erze raka, potem bliźniąt, a na koniec byka. Symbol lwa stał się jedynym kosmokratorem, czyli strażnikiem nieskończonego czasu w podobny sposób, w jaki Wielki Sfinks stał się procesyjnym znacznikiem czasu na płaskowyżu w Gizie. Kultura starszych Egiptu nigdy nie zapisała się na kartach historii. Pamięć o ich rzekomych potomkach, strażnikach Kurdystanu, jest jedynie pustą narracją z ich strony. Bycie zapamiętanym jako piękne anioły, które wypadły z łask, lub jako nieśmiertelni bogowie i boginie, albo jako pożądliwe demony, które zepsuły umysły ludzkości, raczej nie przystaje do ich niesamowitych osiągnięć w astronomii, rolnictwie, geomityce, technologii budowlanej i zorganizowanym społeczeństwie. Prawie na pewno to potomkowie egipskiej kultury starszych utorowali drogę rozwojowi cywilizacji Starego Świata. Jednak te osoby zrobiły znacznie więcej, ponieważ wydawało się, że pozostawiły światu ważne dziedzictwo. Można je prześledzić w astromitologii, geomityce, płaskowyżu Giza, a także w uniwersalnych mitach i legendach dotyczących globalnych kataklizmów i danych precesyjnych. Przekracza wszelkie bariery językowe i może być czytane przez każdego. Jest to prosta wiadomość powtarzana raz za razem, niczym powtarzający się sygnał S O S Mayday, która sugeruje, że to, co przydarzyło się ich rasie, pewnego dnia może się powtórzyć. W zasadzie nie może, ale z pewnością się powtórzy, jednak nie wiadomo tylko kiedy. Z jakiegoś powodu my, jako rasa, możemy bez śladu popaść w zapomnienie i zostać wymazani z kart historii. Chyba że obudzimy się z tej zbiorowej amnezji, której, jak się wydaje, doświadczamy przez ostatnie jedenaście tysięcy lat i zdamy sobie sprawę, że nigdy nie byliśmy pierwsi. To nie my byliśmy pierwsi na Ziemi. Wolnomyśliciele, mistycy i indywidualni uczeni mówią nam, że cywilizacja jest znacznie starsza niż nauka chciałaby, żebyśmy wierzyli i że istnieje w rozwinięciu od ponad stu lat. Często w ich książkach za każdym razem powtarzają się prawie dokładnie te same dowody. Piramidy, Tiahuanaco, Majowie, Piri Reis, Hapgood, Platon i bateria w Bagdadzie. To tylko niektóre z modnych haseł powtarzanych raz po raz w mediach głównego nurtu. Jednak nikt poza wierzącymi nigdy nie traktował tych spraw poważnie. W szczególności w związku z ponownym datowaniem Wielkiego Sfinksa istnieje obecnie zbyt wiele dowodów, aby zaprzeczyć, że pod koniec ostatniej epoki lodowcowej na tym świecie istniała wysoka kultura. Skąd przybyli ci ludzie?
jest całkowicie nieznane. Niektórzy mogą sugerować Atlantydę, inni powiedzą, że przybyli z nieba, a szczerze mówiąc, my po prostu tego nie wiemy. Oczywiście jako opinia publiczna i prywatni badacze świata cywilnego, gdyż system dokładnie wie i zna naszą historię. Dostęp do nieograniczonych środków powoduje to, że oficjalne źródła dozują nam wiedzę tak, jak chcą, żebyśmy postrzegali naszą historię tożsamości. Chcąc poznać i złożyć tą celowo zagmatwaną układankę mówiącą o naszej prawdziwej historii, musimy zdać sobie sprawę, zrozumieć, że o wiele ważniejsze jest to, abyśmy stawiali każdy krok pewnie i zdecydowanie, bez odwrotu oraz trzymali się twardych faktów w nadziei, że tym razem cały świat będzie mógł mieć udział w tych największych zdobyczach i objawieniach naszych czasów, które czekają tylko na światło reflektorów.